Witam Was, Strzelce. To jest dla Was czytanie na luty 2026. Zobaczymy, jakie energie w tym miesiącu dla Was będą towarzyszyć. Co się będzie działo u Strzelców? Sytuacja. Trójka kijów. Wyzwania. Szóstka pucharów. Przyczyny. Podstawa. Kochankowie. Przeszłość. Przeszłość. Dwójka pucharów. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Mag. Najbliższa przyszłość. Dziewiątka pentakli. Jeszcze jedna karta. Król mieczy. Wy w tej sytuacji. Król kijów. Co się dzieje dookoła? Sprawiedliwość. Czego nie widzisz, czego nie dostrzegasz? Dwójka mieczy i potencjalny wynik. Koło fortuny. Dobrze, zobaczmy. Pod spodem mamy śmierć i zmartwychwstanie. No dobrze, ciekawe czytanie, Strzelce. Mamy tutaj jakąś naprawdę piękną relację, gdzie jest bardzo dużo emocji i może być to po prostu taki związek, który trwa już bardzo długo i rzeczywiście tutaj jesteście zlepieni, ale mam wrażenie, że w jakimś sensie czy powinniście go rozwinąć dalej i przejść na inną formę tej relacji, może pójść o krok dalej, albo w jakimś sensie ograniczać się przed jakimś spełnieniami zawodowymi. Może chodzić tutaj o to, że na przykład, żeby się rozwinąć, trzeba wyjechać, a prawda, masz tą relację, którą ciężko jest bardzo zostawić. Właściwie właśnie jest to tutaj wyzwaniem, ta długoletnia Znajomość, relacja, która jest bardzo taka sklejona i czujecie się w niej dobrze. Mamy kochanków u podstawy, mamy wielką deklarację, mamy wyzwanie, szóstkę pucharu, więc tutaj długa droga za Wami i no jesteście zlepieni. Jeżeli to jest tylko takie biznesowe czytanie, to tu możecie być po prostu z kimś w przyjaźni, zlepieni tak jakby biznesowo, a chcecie rozwinąć skrzydła. I jak to zrobić, co zrobić, co wybrać? Myślę, że jest takie duże parcie właśnie, żeby odnaleźć tą swoją drogę i żeby samo się zrealizować, zmienić coś, albo zmienić jakąś konstrukcję całej tej sytuacji, bo trójka kijów mówi o tym, że wypatrujesz okazji i chcesz ruszyć w jakimś nowym kierunku, w jakimś rozwoju. To są marzenia, to są plany, które chcemy realizować aktywnie, no a jakby mamy przeszłość, dwójkę pucharów, no piękna relacja, dwie połóweczki, u podstawy kochanków, więc tutaj jest deklaracja. I to może być właśnie coś takiego, że powiedzmy, musisz wyjechać na studia, a zostawiasz w swoim mieście rodzinnym właśnie swoją sympatię i kogoś, kogo darzysz uczuciem. No i jest dylemat, prawda? Czy ograniczyć siebie i zostać, czy właśnie jednak ruszyć w swoją drogę i musisz pozostawić w jakimś sensie tą relację, czy jako relację na odległość, czy w ogóle tak jakby iść w nową stronę. I jest to tutaj wyzwaniem, bo szóstka pucharów mówi o tym, że łączy cię z tą osobą dużo emocji, ale też przebyta droga, tak? To są sentymenty, to są właśnie przyjaźnie wieloletnie, w których no, jest jakieś uczucie, jest jakaś miłość, bo kochankowie mogą pokazywać, że po prostu jest bardzo tutaj dużo uczuć i troski o siebie i rzeczywiście ta relacja jest tutaj splecona. Dla niektórych z Was czas na nowy etap, czas przejść na coś jeszcze poważniejszego niż to, co mamy tutaj. Trójka kijów mówi o tym, że pojawiają się szanse, nowe perspektywy, masz głowę pełną marzeń i myślę, że jest też taka silna decydowość tutaj. Mamy króla kijów, to jest Twoja energia i on bardzo dobrze wie, czego chce i on sięga po to, co chce. On jest odważny, on się na nikogo nie ogląda i mam wrażenie, że ten cel jest tutaj mocno sprecyzowany, ponieważ pojawia się też ten król mieczy w najbliższej przyszłości, sprawiedliwość, jakaś decyzja, więc i znowu tak jakby król mieczy patrzy w przeszłość, zastanawia się już na chłodno, Co będzie, jak coś zrobić. Dziewiątka pentakli mówi o takiej zaradności, niezależności, w samorozwoju, inwestowaniu również w siebie. Więc tu, prawda, jeżeli mamy taką relację małżeńską, tu mamy wyzwanie, mogą być dzieci, bo szóstka pucharów też często mówi o relacji z dziećmi, więc jakieś moje własne rozwoje, moja własna droga kontra partner, partnerka, dzieci, jakby to, w co to jestem zaangażowany tutaj emocjonalnie. No, jaki jest Twój kierunek, Strzelcu? Mamy maga i mam wrażenie, że właśnie mag mimo wszystko będzie generował jakiś nowy początek, jakieś przeformułowanie całej tej sytuacji, bo pod spodem talii, no i mamy świat, no, jakiś sukces, jakieś zwycięstwo, jak bardzo podobne są te karty, prawda, do karty Koło Fortuny, która też mówi o tym tutaj, że kurczę, trochę nie wiadomo, co się wydarzy, jak to się wszystko zakończy, to jest ostatnia karta, wszystko może się wydarzyć. Mam wrażenie, że sprawy są nieprzesądzone jeszcze, bo mamy <clears throat> właśnie, wszystko teraz naraz <laughs> wychodzi. Mamy tą sprawiedliwość, która mówi o tym, że trzeba będzie coś zadecydować, tak? To jest Twoje otoczenie. Sprawiedliwość również może być ultimatum, może być takim rozstrzygnięciem. Mamy tylko dwie możliwości, prawda? Czarną i białą. Tu mamy te czarki, prawda? Dobre i złe. I no, koło fortuny kręci się też właśnie, mamy te białe smugi, tą białą energię, ciemną energię. Wszystko się kręci, wiruje, nie wiadomo, co wypadnie na tej ruletce, prawda? I trochę jak się koło fortuny pojawia, to się pokazuje takie przeznaczenie. Nie wiadomo, co się wydarzy, właściwie może się wydarzyć wszystko. Ale będzie silne poczucie, że ta droga była mi pisana. Okej, no mamy też świat, więc tu dokończy się coś, coś się przeładuje tutaj, tym bardziej, że właśnie mamy śmierć i zmartwychwstanie, prawda? Zmianę tą, świat, dokończenie, koło fortuny, wielka zmiana. Też mam wrażenie, że wszystko przyspieszy w tym kole fortuny, to wiele rzeczy się może wydarzyć naraz i zadziać, takich nieprzewidywanych. No ale właśnie mag zapoczątkował już ten początek, bo pomiędzy śmiercią a zmartwychwstaniem właśnie mamy ten symbol nieskończoności. To, co kreuje mag. On już tak jakby rzucił czar, Prawda? I ten czar się teraz wypełnia. Co się wydarzy, jak to się zadzieje, nie wiadomo, bo koło fortuny nie mówi, co będzie, tylko mówi, że może się wydarzyć to, czego się najmniej spodziewasz tutaj. Więc myślę, że może być też dylemat, bo kochankowie mówią o tym, że coś musimy wybrać. Jest tutaj jakiś wybór podstawą. No i mag kreuje rzeczywistość taką, jaką chce, z tego, co jest teraz. On tak jakby no, ma silną wizję jakby właśnie tworzenia, ale takiego, które płynie od niego, od środka. To jest tworzenie nie na podstawie, co wypada, albo jakie są prawa fizyki, to go nie obowiązuje. On kreuje to, jaką ma wizję w głowie. Więc silnie będziesz tutaj właśnie patrzył na to, co ma być i jak ma to wszystko wyglądać. I mam wrażenie, że właśnie ten król mieczy na chłodno to przeanalizuje. Król kijów w sercu wie, w którą drogę powinien, co mu jest potrzebne, gdzie powinien iść, co powinien zrobić. I mam wrażenie, że tutaj będzie takie poczucie, że mam wiele talentów, mogę je rozwinąć w wielki sposób, wszelaki sposób. Tu jest też takie pożytkowanie z tego, co zbudowaliśmy i myślenie, jak to wszystko poukładać na przyszłość. Nowe szanse się pokazują i decyzja należy do Ciebie. W Twoim otoczeniu ta sprawiedliwość, mam wrażenie, pokazuje decyzję, rozstrzygnięcie jakieś, być może ze strony właśnie tych osób, które tutaj są, ale sprawiedliwość też mówi o tym, że będzie zadecydowane, będzie coś jasne, możesz właśnie dostać awans, dostać tą informację, która wytyczy drogę i musisz się zastanowić, jak to teraz poukładać. W chwili obecnej, czego nie widzisz w tej sytuacji, no mamy dwójkę mieczy, więc mamy jakiś brak działania i znowu tak jakby nie wiem, co zrobić, więc na razie nie robię nic, ale no, prawda, odnosimy się też do tej dwójki, dwójki pucharów przeszłości, tak? Byliśmy razem, byliśmy jednością, tu się wszystko splotło, pojawiło się uczucie, teraz są szanse, nowe drogi, ale nie ma tej decyzji, nie wiemy, co zrobić, nie podejmujemy jakby decyzji. Natomiast ta dwójka też mieczy mówi o pewnego rodzaju pauzie, zawieszeniu, jakby tkwimy w tym, zanim coś się tak jakby ruszy. Okay? I tak jakby zatrzymaliśmy się na rozstaju dróg, prawda, w tej dwójce pucharów, a teraz tak jakby pojawia się dla nas szansa. I czy pójdziemy i w którą drogę. No, jak się to kończy? Koło fortuny mówi, że to może być bardzo zaskakujące, ale tu się też wtrąca przeznaczenie, bo koło fortuny ma taką energię, że ciągnie nas w tą stronę i choćbyśmy nie wiem jak kluczyli, to i tak ta droga zawsze prowadzi do tego jednego. Także myślę, że tu będzie po pierwsze przyspieszenie, duża zmiana się może szykować, która tak jakby już tutaj, tak jakby zaklęcie zrzucone, już tutaj jakieś może działania albo jakieś, wiemy co mamy robić, już jakby myśl tworzy rzeczywistość przyszłą, no i będą jakieś ważne decyzje. Co Ci tutaj Tarot radzi, Strzelcu? Zobaczmy. Okej, mamy dziewiątkę mieczy. No, dziewiątka mieczy mówi o stresie, ale też mam wrażenie z tymi oczami tutaj, mam wrażenie, mówi o tym, że jesteś trochę pod odstrzałem. Jest tutaj jakby dużo oczu patrzy, <laughs> jaka będzie decyzja. Ta karta też mówi właśnie o stresie, o oczekiwaniach innych ludzi, o tym, że możemy tutaj być właśnie zestresowani tą decyzją, co mamy zrobić, co mamy podjąć. I no właśnie, mamy tą dziewiątkę pentakli, tutaj jest dużo zasobności i taka samowystarczalność. Dziewiątka mieczy mówi o martwieniu się, jak to się wszystko potoczy, co będzie. No będzie, masz tutaj dylemat, ale myślę, że możesz troszeczkę nawet zbytnio komplikować sam tą sytuację, bo wynik koło fortuny mówi o tym, że no nie da się przewidzieć, co się wydarzy. Myślę, że po prostu trzeba coś zadecydować i iść za tym. Wierzę, że to jest w zgodzie ze mną, jako moją energią i ma jakiś sens, ok? Bo król mieczy musi widzieć sens, musi mieć jakiś plan, prawda? I to jest jakaś sensowna realizacja, pentakle, coś konkretnego, bo jakby dziewiątka mieczy mówi o tym, że to się wszystko kłębi w głowie i możemy mieć milion planów B, a tak naprawdę los za nas zadecyduje, <laughs> ok? No, spodziewaj się jakiegoś rozwiązania, bo sprawiedliwość tutaj w otoczeniu mówi o tym, że coś będzie wyjaśnione, rozwiązane, może sprawiedliwo podzielone. Prawda? Tak jakby co na górze, to na dole. Jak sobie pościeliłeś, tak się teraz wyśpisz. Także mam wrażenie, że tutaj jakby jest jakaś przywrócona równowaga, bo po to jest sprawiedliwość, po to jest ten wynik i werdykt, jakieś postanowienie, żeby przywrócić jakiś balans tej sytuacji, ok?
No, co dalej za tym, ta decyzja, prawda, zewnętrzna, to mogą być jakieś sprawy sądowe również, prawne, co ona za sobą dalej poniesie, no mam wrażenie, że to może się przehuśnąć na każdą z tych stron, bo tutaj mamy taką balans, prawda, w obydwu czarkach jest tyle samo, natomiast koło fortuny mówi o tym, że ona balansuje na kole i na jednej nodze, prawda, wystarczy powiew wiatru, żeby przechylić ją na którąś z tych stron. Jedna przynosi bogactwo i sukces, druga kaplicę, katastrofę, prawda? Zupełnie odmianę losu, pech, ok? Więc no, różnie się to może wydarzyć, ale mam wrażenie, że tyle ile myśli, albo tyle ile ludzi, tyle spojrzeń na tą sytuację, tak? No dobrze, myślę, że to wszystko, Strzelce. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnych czytaniach.